Cześć, witajcie moi drodzy na kanale Marco Polska Piłka. Dzisiaj taki króciutki filmik podsumowujący <clears throat> przepraszam, 32. kolejkę, mecze wczorajsze, czyli mecze piątkowe, które mogliśmy tutaj oglądać w PKO Ekstraklasie. Mecze obfitujące w bramki, bo aż 8 w przeciągu dwóch spotkań, czyli całkiem niezła skuteczność, a mogło być, powiedzmy sobie szczerze, więcej. A więc tak, Piast Gliwice rozbił już zdegradowany Łódzki Klub Sportowy aż 4-0. Jest to najwyższe zwycięstwo w tym sezonie Gliwiczan. No i Piastunki już spokojne, jeśli chodzi o walkę o utrzymanie. Zajmują obecnie 8. pozycję, ale oczywiście to się jeszcze zmieni, bo przed nami przecież i sobota, i jak również niedziela i poniedziałek, a więc to na pewno ulegnie zmianie. W tym momencie jednak Piast awansował na miejsce 8, wygrał pewnie, zdecydowanie i tutaj podkreślił swoją wyższość. No i mogą się cieszyć kibice Piasta, którzy do tej pory Piast jednak nie grał jakiegoś rewelacyjnego futbolu. Nawet przez pewien czas kręcił się koło strefy spadkowej, to jednak tutaj już drużyna trenowana przez Aleksandra Vukovicia spokojnie może mówić o utrzymaniu. Nie ma tutaj już zagrożenia spadkiem. No ŁKS, no niestety Łódzki Klub Sportowy to już pierwszoligowiec, można powiedzieć, całą gębą. Spadek ŁKS-u po jednym sezonie jednosezonowym pobycie w Ekstraklasie. Oczywiście szerzej na temat i ŁKS-u, i innych drużyn porozmawiamy sobie w podsumowaniu, kiedy będę robił filmik, który podsumuje całość już po zakończeniu sezonu. Drugie spotkanie, które mieliśmy, to Śląsk Wrocław, który grał u siebie z zespołem Cracovii Kraków i tu też wysoki wynik 4-0, 4-0. Początek wymarzony dla Wrocławian, szybko zdobyte bramki już w drugiej minucie Śląsk objął prowadzenie i tylko je podwyższał do przerwy 3-0. Nawet kiedy prowadziłem transmisję, pojawiały się głosy, że będzie 7-8-1. No aż akurat takiego wyniku hokejowego nie było, ale i 4-0 to jest To jest też godne podkreślenia, bo wrocławianie też do tej pory wcale nie zachwycali. Gdybyśmy spojrzeli tylko na rundę wiosenną, to tych punktów Wrocław zbyt wiele nie zdobył, ale też dzięki słabości innym zespołom Śląsk wciąż jest w walce o grze. No i wrocławianie po wczorajszym spotkaniu zostali liderem tabeli. Jak długo to zobaczymy, bo może się to zmienić oczywiście po dzisiejszym meczu Jagiellonii, ale najpierw Jagiellonia musi wygrać, a ostatnio dwa spotkania Jaga przegrała, więc zobaczymy, jak to się ułoży. Co do Cracovii, zagrała w tym meczu bardzo słabo, w odróżnieniu od Śląska, który był zdeterminowany. Później trochę oddał futbolówkę graczom z Krakowa, ale większość meczu pod kontrolą wrocławian. Strzelili czwartą bramkę, mogli strzelić jeszcze piątą. <clears throat> No i godne zauważenia jest też bramka Mateusza Żukowskiego, debiutancka, pierwsza bramka w PKO Ekstraklasie. A Cracovia grała słabo, beznadziejnie grali w obronie, bardzo słabo prezentowali się tutaj we Wrocławiu. I co najdziwniejsze, ta sama Cracovia tydzień temu rozbiła Zabrzan 5-0, a tu wczoraj akurat bardzo słaby wynik. No i też Cracovia wciąż jest w strefie zagrożenia, bo to nie jest tak, że Cracovia tym zwycięstwem z Górnikiem zapewniła sobie utrzymanie. Dużo będzie zależało od tego, jak ułożą się dzisiejsze, jutrzejsze i poniedziałkowe spotkania, jak zagra Puszcza, jak zagra Korona. No, także kibice z Krakowa muszą się liczyć z tym, że Cracovia może znaleźć się w strefie spadkowej. Także tu mamy już podsumowane te dwa pierwsze mecze piątkowe. Myślę, że obydwa były ciekawe, obfitujące w bramki, co najważniejsze, a to przecież my jako kibice bardzo lubimy. Ja zapraszam Was na kolejne materiały na kanale Marco Polska Piłka. Zapraszam Was również do tego, abyście dawali suby, dawali łapki i oczywiście dzielili się pod filmikami ze mną swoimi komentarzami.